Małe dzieci. Ona jest piękna w dziewiętnastym roku. On lat ma dwadzieścia cztery. O głowę wyższy, stojąc przy jej boku, oboje różanej cery. Więc on jest godny, ona jego warta. On pięć milionów posiada, ona około milionów pół czwarta. Żenią się, sukcesja spada. I nagle on ma pół szósta miliona. Ona pół czwarta, jak pierwej. Istna mezalians, lecz już śluba, ślubna żona, oboje cierpią na nerwy. Lekarze co tchu do wód ich posłali, gdzie się ona wód napiła, napił się i on, i gdy powracali, harmonia z nimi wróciła. I dzieci mieli, a dzieci ich dzieci, takie mnóstwo dzieci małych, że po dwóch wiekach już zbliża się trzeci, a brak jeszcze ludzi dojrzałych.